Euro 2024 zbliża się wielkimi krokami. Już 16 czerwca biało-czerwoni rozegrają swój pierwszy mecz na tym turnieju przeciwko Holandii. Natomiast już teraz nadszedł czas na powołania, które oficjalnie ujrzymy w środę 29 maja o godzinie 19:00. Ja natomiast w tym materiale spróbowałem wcielić się w rolę selekcjonera reprezentacji Polski Michała Probierza i powiedziałem, kogo powołałbym na ten turniej. Zapraszam. Zacznę oczywiście od pozycji bramkarza, ale jeżeli wy chcielibyście się wcielić w rolę naszego selekcjonera i wybrać swoje własne powołania, to link do strony załączam wam oczywiście w opisie. Natomiast teraz tak, pozycja bramkarza, tutaj jest jeden pewniak. Wojciech Szczęsny. No chyba nie muszę nawet tłumaczyć dlaczego. Nie wyobrażam sobie Euro 2024 bez Wojciecha Szczęsnego w bramce, tak jak z perspektywy czasu nie wyobrażam sobie mundialu w Katarze bez Wojciecha Szczęsnego i szczerze mówiąc uważam, że gdyby nie Wojciech Szczęsny, to na tych mistrzostwach Europy nas by w ogóle mogło nie być. Dlatego też uważam, że to jest absolutny mus. No i też poza tym kolejny dobry sezon w klubie. Nie wyróżniający się, ale dobry sezon w Juventusie, także mamy tutaj Wojtka Szczęsnego, to jest mój pierwszy wybór. Natomiast drugi bramkarz, uważam, że powinien być nim Marcin Bułka. Zasłużył na to. Ma już za sobą też debiut w reprezentacji, pamiętamy spotkanie z Łotwą. No i oczywiście też fantastyczny sezon w ligę. Jego Nicea może nie poradziła sobie aż tak dobrze jak sam Marcin Bułka, ale i tak no 17 czystych kont w trakcie jednego sezonu w lidze to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. 3 obronione karne poza tym, no to mówi samo za siebie. Także uważam, że Marcin Bułka również na to powołanie sobie zasłużył, więc no tutaj uważam drugi bramkarz jak najbardziej. Trzeci bramkarz, tutaj w zasadzie nawet nie będę zjeżdżał niżej, bo widzicie, tutaj mamy już troszeczkę takie mniej standardowe pomysły. Natomiast Kamil Grabara kontra Łukasz Skorupski. Uważam, że Łukasz Skorupski zasługuje jednak na to trzecie miejsce bardziej. Tym bardziej, że on już na kilku turniejach był, także Łukasz Skorupski moim zdaniem powinien dostać to powołanie ze względu na to, jaki ma też sezon. 13 czystych kont w Serie A, bardzo dobry sezon z Bolonią, która zresztą jest rewelacją minionego sezonu Serie A. Oj, tutaj zaczynają się kłopoty. Obrońcy, no... Okej, na pewno bym powołał Jakuba Kiwiora, moim zdaniem bez dwóch zdań. Jeżeli mamy piłkarza grającego w Premier League, to w ogóle nie powinniśmy się nad tym zastanawiać. Natomiast tak, Matty Cash na pewno nie pojedzie na Euro ze względu na kontuzję. Jan Bednarek wywalczył awans ze Świętymi oczywiście do Premier League. Więc uważam, że również na to Euro powinien pojechać. Chociaż pamiętajmy o tym, że Jan Bednarek jest takim zawodnikiem, który w reprezentacji Polski troszeczkę potrafi się wyłączyć. I chociażby te takie mecze jak na przykład pierwsze co mi przychodzi do głowy, mecz z Estonią, półfinał baraży, wygrywamy tam chyba 4-0 albo 5-0, 4-0 albo 5-0, a tracimy bramkę przez błąd właśnie Jana Bednarka.
No miejmy nadzieję, że to będzie wreszcie ten turniej Jana Bednarka. Dobrze, kolejni zawodnicy: Tymoteusz Puchacz. Dobry sezon w Kaiserslautern, bardzo dobry. Kolejny zresztą z rzędu, to już drugi dobry sezon Tymoteusza Puchacza, więc zasłużył sobie na to powołanie moim zdaniem od trenera Michała Probierza. Kto jeszcze? No Paweł Dawidowicz to jest rzecz oczywista moim zdaniem, chociaż dobre recenzje też w Grecji zbiera Tomasz Kędziora, więc tutaj trudny wybór to jest w zasadzie. Na pewno powołanie, wydaje mi się, otrzyma Bartłomiej Wdowik za grę w Ekstraklasie, bo trener Michał Probierz chciałby na pewno powołać kogoś z Ekstraklasy i mówi się też o Salamonie. No ale szczerze mówiąc nie jestem zbyt entuzjastą tego pomysłu. Uważam, że już bardziej Bartłomiej Wdowik na to powołanie zasługuje z Ekstraklasy, więc Wdowik. No i Dawidowicz, Kędziora, w zasadzie ich obu chyba. No i teraz mamy sześciu obrońców, no to jeszcze tak, mamy środek obrony w zasadzie już cały chyba zrobiony tak naprawdę. Prawa strona, no tutaj trzeba kogoś poszukać. Czy Robert Gumny zasługuje na to powołanie w obecnej formie? Nie bardzo, tutaj jeszcze idę gdzieś niżej, ale wydaje mi się, że to nie ma zbyt większego sensu. No tutaj już są takie naprawdę absurdalne propozycje. Prawa strona obrony, no musi być Robert Gumny tak naprawdę. Jest nie no, Bereszyński na pewno. No i chyba Robert Gumny, no bo trzeba mieć jeszcze jakiegoś defensora. Czterech środkowych obrońców w zupełności powinno wystarczyć. Ewentualnie Tomasz Kędziora też może być takim prawym obrońcą, więc może jeszcze jednego stopera. No to jeżeli bym miał jeszcze takiego jednego stopera, no to chyba byłby nim Mateusz Wieteska. Jedna gra w Serie A tutaj przeważyła, zaważyła o tym, że to jego bym powołał do reprezentacji Polski. Dobrze, możemy przejść sobie do pomocników slash napastników. Mamy ich aż 15 do wyboru, o matko. No to dobrze, zacznijmy. Od pomocników może. Tutaj Jakub Moder, powrót do gry, bardzo dobry, szybko też w miarę wprowadził się do zespołu Brighton ponownie, więc Jakub Moder zasługuje na to powołanie. Przemysław Frankowski na pewno, kolejny dobry sezon, też gra z Lens w Lidze Mistrzów, więc zasłużył sobie na to powołanie zdecydowanie. Bartosz Slisz, ciekawa sprawa w sumie. Powołałbym Bartosza Slisza, on się przyda na tym Euro i też pokazał już w reprezentacji Polski, że przyda się biało-czerwonym w następnych latach, więc Bartosz Slisz otrzymuje ode mnie powołanie. Michał Skóraś, dobra końcówka sezonu w wykonaniu tego zawodnika, więc również otrzyma powołanie. Kto by tu jeszcze, bo tu naprawdę tych wyborów nie ma zbyt wiele tak naprawdę. No oczywiście Piotr Zieliński, tak? Sebastian Szymański na pewno, to są już takie pewniaki. Nikola Zalewski za marcowe zgrupowanie, za listopadowe zgrupowanie, moim zdaniem to powołanie jest absolutnie wymuszone wręcz na trenerze Probierzu. Dlatego tak, Nikola Zalewski na pewno. No i pytanie teraz, bo już Nie no, pomocników jeszcze czterech w zasadzie mi zostało do powołania. Jakub Piotrowski 100% moim zdaniem do powołania, bo bardzo dobrze wszedł do tej reprezentacji w listopadzie, dobre zgrupowanie marcowe, więc Jakub Piotrowski zasługuje na powołanie. Nie brałbym natomiast na wielki turniej Karola Linettego, choć oczywiście jest to piłkarz doświadczony, zbiera nawet dobre recenzje w Serie A, to jakoś nie jestem przekonany do Linettego. Damian Szymański mnie przekonuje natomiast, bo to jest taki piłkarz, który w reprezentacji się oddaje na 100%, a mam wrażenie tej walki, takiej zadziorności, no będzie potrzeba spora takiej zadziorności właśnie na Euro. Kto tu jeszcze pasuje do tej reprezentacji Polski? No, są te mniej oczywiste również propozycje. No uważam, że Kacper Urbański za ten sezon sobie zasłużył. Już pal licho w te jego wypowiedzi, które są takie dosyć mocno egoistyczne i pokazują, że gdzieś tam leciutko mu mogło odbić, no to uważam, że zasługuje w 100% na powołanie. Kto by tu jeszcze? No mamy jeszcze 5 zawodników, czyli jeden pomocnik i 4 napastników. Tam, tak bym to rozwiązał za ten sezon w Ekstraklasie. Kamil Grosicki, bardzo proszę. Uważam, że zasługuje na to powołanie. Tylko jeszcze bym tutaj coś zmienił, bo kurczę, jakoś nie podoba mi się ta formacja. Może zamiast Damiana Szymańskiego Taras Romańczuk? Nie no, czekajcie, muszę sobie to policzyć. Piotr Zieliński jest, Nikola Zalewski jest, tych skrzydłowych trochę mało powołałem. Frankowski, Zalewski skrzydła. Jest ewentualnie jeszcze Michał Skóraś oczywiście, jest Kamil Grosicki. Dobra, no nie, no to jest ich wystarczająco. Pytanie, czy chcę powołać 3 czy 4 napastników. No to jest rzecz... Nie no, trzech chyba napastników wystarczy, więc jeszcze bym dodał do tej kadry Dominika Marczuka. A z defensywnych pomocników mamy Bartosza Slisza, mamy w takim razie Kubę Modera, chociaż też to jest taki piłkarz troszeczkę nieoczywisty. Może jednak zamiast Marczuka Damian Szymański. Nie, dobra, jest Damian Szymański, to Marczuk i trzech napastników. I to jest bardzo trudny wybór i to jest też bardzo trudna sytuacja, ponieważ w tym momencie ten głód takich napastników, którzy chcą pojechać na Euro, jest po prostu ogromny, bo tych napastników się zrobiło naprawdę wielu nagle w reprezentacji Polski. Oczywiście Robert Lewandowski, tego chyba nawet nie muszę nikomu mówić. Mówi się o tym natomiast, że Arkadiusz Milik zostanie powołany do reprezentacji Polski. Czy na to powołanie zasłużył? Uważam, że tak. Jednak Arkadiusz Milik nie zawsze grą w reprezentacji, ale grą w klubie zwykle na to powołanie zasłużył. I rozumiem te głosy, że gra w klubie u niego nie przekłada się na grę w reprezentacji, ale to jest jednak piłkarz Juventusu. I ja zawsze to mówię w kontekście reprezentacji Polski, chociażby Matiego Casha. To jest gracz Premier League, to jest jednak gracz Premier League. Takich piłkarzy, jeżeli mamy, to patrząc na obecne realia, na obecną kadrę reprezentacji Polski, takich piłkarzy trzeba powoływać. Z drugiej strony został mi teraz jeden zawodnik i to jest Najtrudniejszy wybór i to jest największy spór, który zachodzi w mojej głowie. Mianowicie Karol Świderski czy Krzysztof Piątek. To jest naprawdę trudny wybór, bo Karol Świderski, okej, nie jest w jakiejś niesamowitej formie strzeleckiej w Hellasie Verona, bodajże 2 gole w tym sezonie, o ile się nie mylę. Z drugiej strony Krzysztof Piątek jest goleadorem wręcz, ale w Turcji. To też troszeczkę działa na wyobraźnię jednak, że to jest Turcja. Natomiast z drugiej strony Karol Świderski w reprezentacji Polski gra po prostu fantastycznie, jeżeli już wchodzi, jest takim troszeczkę żołnierzem już któregoś selekcjonera z rzędu. Trudny wybór. Napiszcie swoją drogą, kogo wy byście powołali z tych napastników, bo to jest naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa. Krzysztof Piątek czy Karol Świderski? Krzysztof Piątek czy Karol Świderski? To jest tak trudny wybór. Dobra, niech to będzie, moi drodzy, Krzysztof Piątek. 17 goli w lidze tureckiej, zasłużył zdecydowanie na to powołanie. Tak więc wyglądają moje powołania. Ciekawie wyglądają moim zdaniem. Dajcie znać oczywiście, co wy o nich sądzicie, co byście w tej liście zmienili. A to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, do zostawiania łapek w górę. Słyszymy się w kolejnych odcinkach.